Dzień dobry moi mili, dziś będzie krótki film o zabijaniu. Witam Was bardzo serdecznie, komentarze polityczne, ale dziś będzie piątek, piąteczek, piątunio i będzie film taki z tych terytoriów miękkich, duchowych, społecznych. Otóż, moi drodzy, mamy do czynienia z pewną falą agresji. Od wielu lat ta fala agresji ukierunkowana jest w kierunku prawicy, mówiąc krótko, w kierunku chrześcijaństwa, w kierunku ludzi, którzy wyznają bardzo dla lewicy niepopularny pogląd, że życie człowieka zaczyna się od poczęcia, a kończy na naturalnej śmierci. W związku z powyższym ingerencja zarówno w pierwsze, jak i w drugie jest grzechem, morderstwem, zbrodnią. Moi drodzy, takie poglądy mają katolicy, takie poglądy mają protestanci, takie poglądy mają prawosławni. Największa religia na tym świecie. I jest grupa tęczowych oszołomów, niezależnie w jakim kraju, czy to będzie U S A, czy to będzie Polska, którzy nie wytrzymują starcia na poglądy i zaczynają używać przemocy. W Polsce ta przemoc również miała miejsce i być może będzie miała miejsce, ponieważ mówimy tutaj o furgonetkach Fundacji Nie Zabijaj Dzieci, pro-life, które są notorycznie dewastowane, atakowane, a kierowcy tych furgonetek bici. Mówimy o protestujących, którzy z takimi właśnie hasłami stoją na ulicach miast, na krzyżówkach, usiłują przekonywać właśnie do tego, no, ich światopoglądu, o tak powiem. Również mojego, ale ich światopoglądu. Mają na tyle odwagi, na tyle samozaparcia, aby pokazywać, czym jest aborcja albo czym jest również eutanazja. Eutanazji w Polsce stosunkowo jest jakby mało i niewiele się o tym mówi, ale o kapsułach śmierci możecie sobie poczytać również na zachodnich, światłych stronach państw demokratycznych. Moi drodzy, chcę tu przejść do ostatniego morderstwa prawicowego influencera Charlie'ego Kirka. Charlie Kirk, trzydzieści jeden lat, to już nie jest młodzieniaszek, mówiąc krótko, to dorosły facet, to ojciec dwójki dzieci, mąż, ale również przez swoją działalność właśnie w internecie stał się dość popularnym influencerem. Wielu z polskiego, z polskiej strony świata nie zna i nie wiedziało, kim jest Charlie Kirk, aż został zastrzelony podczas swojego występu na kampusie w Utah, na kampusie uniwersytetu. Jakiś lewak, mówiąc krótko, być może transwestyta, bo takie są pierwsze doniesienia amerykańskich służb, kolejny raz nie wytrzymał. Nie wytrzymał starcia na poglądy i sięgnął po karabin snajperski.
Ale nie dalej, moi drodzy, nie dalej niż kilka tygodni temu miała miejsce również w U S A kolejna zbrodnicza napaść osób o lewackim zdecydowanie poglądzie, które nie wytrzymały napięcia i zaatakowały katolicką szkołę, dzieci i pozabijały tam właśnie te dzieci. I moi drodzy, w Polsce, jeżeli ktoś nie słyszał o Charliem Kirku, to można byłoby go tak przyrównać, przepraszam, jeżeli kogoś urażę, ale do ojca Szostaka i jego podcastu Mangusta na Palmie. Wpływowy influencer, znany zakonnik, mówi co myśli, nie boi się trudnych tematów. Kto nie słyszał, zapraszam, tutaj jego kanał, można zasubskrybować i co najważniejsze, nie musisz się z nim zgadzać. Tak jak nie musisz się zgadzać ze mną ani z Charliem Kirkiem. Ale jeżeli nie wytrzymujesz dyskusji na poglądy, to polecam ci wyłącz, skasuj wszelkie możliwe konta, skasuj media swoje społecznościowe, bo doprowadzisz siebie do takiego stanu, że nagle osoby, z którymi się nie zgadzasz na poglądy, staną się twoimi wrogami. I być może, no w Polsce z karabinem snajperskim będzie trudno, ale być może tak jak pan Cyba, który zabił działacza Prawa i Sprawiedliwości, sięgniesz po dostępną ci broń i zaatakujesz, bo się z kimś nie zgadzasz. Moi drodzy, ta zawiść, ta nienawiść hodowana w sobie, w ludziach nie jest tylko domeną lewej strony. W Polsce mamy Brauniaków, mamy Grzegorza Brauna, który również, i wielokrotnie o tym mówiłem i nagrałem chyba już z pięć filmików, zaciera granice pomiędzy tym, że można się z kimś nie zgadzać na poglądy, a przemocą, dewastacją i czynami chuligańskimi. I właśnie jego zwolennicy, zwolennicy Grzegorza Brauna i on sam mają wyroki, a niedawno w Polsce pobili ministra zdrowia, pana Adama Niedzielskiego. Chcę o tym przywołać, ponieważ jest bardzo duży związek między skrajną lewicą, która zabija karabinami w U S A, a skrajną prawicą, która być może w Polsce na razie tylko dewastuje. To jest tak zwana teoria podkowy, gdzie partie skrajne, lewicowe, skrajne prawicowe są w metodach bardzo blisko siebie. I musisz na to uważać, bo to dzieje się również krok za krokiem na TikToku, na Xie, na Facebooku, kiedy brauniacy radykalizują się i namawiają również siebie nawzajem, być może również ciebie, do czynów chuligańskich, do dewastacji, do użycia przemocy. Dlaczego? Bo się z kimś nie zgadzają na poglądy.
I niektórzy, dając posłuch Grzegorzowi Brauna, Braunowi, pobili ministra Niedzielskiego. Zobaczyli człowieka, z którym mogli się nie zgadzać, który podejmował według nich błędne decyzje w czasach pandemii, ale stwierdzili, że zamiast rozmowy czy dyskusji wybiorą przemoc. Fakt, nie zabili pana Niedzielskiego. Był on w szpitalu, pewnie już dziś wychodzi i dochodzi do siebie w domu, ale tak naprawdę niczym się oni nie różnią od tych skrajnych lewaków, którzy w U S A biorą karabiny i pistolety i strzelają do tych, z kim się nie zgadzają. W poglądach. Tylko o poglądy przecież. Tutaj chodzi o głosy, o to, kto ma rację. Drogi wyznawco Grzegorza Brauna, drogi skrajny lewaku z Antify, przemoc nie jest rozwiązaniem ani dla ciebie, ani dla ciebie. Dla nikogo. A już na pewno nie możemy oddawać tym samym, co jedni robią drugim, bo stajemy się dokładnie tacy sami, jak ci, których krytykujemy. Uzmysłówcie sobie, że dzisiaj po morderstwie Charliego Kirka cała siła prawej strony polega na tym, że wytykamy właśnie tym skrajnie lewicowym organizacjom, tym oszołomom z prawej i z lewej strony, tam z lewej, że użyli karabinu, żeby kogoś zabić, z kim się nie zgadzają. Ale jeżeli ty staniesz się drugim Andreasem Breivikiem w zawiści, to staniesz się dokładnie jak ten oszołom, który zabił Charliego Kirka. Ponieważ my po prawej stronie również mamy wariatów, którzy uważają, że mogą wyciągnąć broń, wparować na kampus i pozabijać tych, z którymi się nie zgadzają. I to był właśnie Andreas Breivik. Pamiętasz jeszcze tą historię, tą tragedię? Moi drodzy, moi drodzy, w większości zapewne mówię do chrześcijan. Jeżeli mienisz się katolikiem, protestantem czy prawosławnym, nie masz prawa używać przemocy w stosunku do drugiej osoby. W demokratycznym państwie, w państwie, gdzie rozmawia się i przekonuje, nie masz prawa wyciągać nikogo z restauracji, bić, dewastować czyichś wystaw, palić czyjś flag, niszczyć czyjąś konferencję. Po prostu nie. Zaprzeczasz wszystkiemu, co głosisz, kiedy używasz przemocy. I z tym chcę was zostawić. Życzę wam dobrego tygodnia, dobrych rozmów, dobrych spotkań z rodziną, dobrych nabożeństw w kościele. Zapraszam. To jest wierzący. Moi drodzy, do zobaczenia już w poniedziałek. I pomyśl nad tym, o tym krótkim filmie o zabijaniu, ponieważ to nie prowadzi do niczego. Jeszcze jedna rzecz mi teraz przyszła na koniec. Ktoś może zapytać, no a co z wojną? Co z wojną? Taki mądry jesteś, a co z wojną? Która przecież jest, toczy się w Rosji. Moi drodzy, z wojną jest tak, że kiedy prawicowcy, kiedy chrześcijanie wezmą karabiny, to nie dlatego, że nienawidzą ruskich, tylko dlatego, że kochamy swój dom, swoje żony, swoje dzieci, swoje państwo. Dlatego ci ludzie wezmą te karabiny. Tak jak dziś Ukraińcy walczą przeciwko zbrodniczej i terrorystycznej Rosji. Bo to Rosja najechała Ukrainę, a nie odwrotnie. I kiedy Rosja zaatakuje Polskę, to prawicowcy, katolicy, prawosławni i protestanci wezmą broń po to, żeby bronić swoje dzieci, swoje żony, swoje matki, swoich teściów, swój dom i swoje otoczenie. I tylko dlatego. Nie z nienawiści do ruskich. Teraz już na pewno. Trzymaj się, jeżeli podoba Ci się ten film, jeżeli uważasz, że warto przekazać go dalej. Postaw kawę, zapisz, polub, udostępnij, wejdź na YouTube, tam jest drugie lustrzane odbicie, gdyby TikTok tego filmu nie przepuścił. Wszak jest to krótki film o zabijaniu, tylko ja mu się sprzeciwiam. Nie wiem, czy A I TikToka to zrozumie. Przekaż dalej link, niech wieść się niesie. Z Panem Bogiem, trzymajcie się. Cześć.